To jest program W Punkt. Magdalena Wojciechowska, witam Państwa po raz kolejny. A dziś moim gościem jest burmistrz miasta i gminy Ostrzeszów, pan Patryk Jędrowiak. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani.
Panie burmistrzu, no rok minął y, od drugiej kadencji y, pana jako burmistrza. No i jaki to był rok? Bo kampania była oczywiście dość emocjonująca, same wybory, kandydaci, rywale, ale jak to po tym roku y, wygląda? Kontynuacja tej polityki, która była zakładana wcześniej?
No ja myślę, że przede wszystkim e, najpierw musiały opaść emocje po wyborach, bo kampania faktycznie trochę to zajęło.
Długo opadały? Długo opadały? Bo jeszcze od czasu do czasu gdzieś tam ci konkurenci się odzywają, troszkę pana tam atakują.
Ja myślę, że tu z konkurentami aż takiego problemu nie mamy. Musiała się przede wszystkim uformować taka dobra współpraca z Radą Miejską i to zajęło nam około miesiąca, dwóch, zanim faktycznie te emocje opadły. Teraz no nie mogę powiedzieć, że ona jest wzorcowa, ale jest bardzo dobra. Myślę, że faktycznie wszyscy widzimy jeden cel, czyli dobro mieszkańców i tu potrafimy się porozumieć. Praktycznie od sesji czerwcowej z poprzedniego roku chyba nie było sytuacji, żeby jakieś uchwały nie przeszły przez Radę Miejską, więc tu jestem naprawdę pozytywnie nastawiony. A co do realizacji polityki, tak szumnie mówiąc, to praktycznie to jest kontynuacja, bo wiele zadań my mieliśmy już rozpoczętych albo podpisane umowy i te inwestycje właśnie się rozpoczęły po wyborach. Mamy już nowy rok, więc pewne nowe zadania też już się pojawiły i tak naprawdę my swoje pomysły musimy dostosować też do realiów politycznych i gospodarczych.
Finansowych i finansowych też.
Zmniejszyły się fundusze z niektórych źródeł, więc musimy przestawić się na wnioski chociażby do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska czy do programów ministerialnych, które wcześniej być może nie były aż tak eksploatowane przez samorządy, no bo tych środków więcej były w, było w programach na przykład takich jak Polski Ład. Więc tu dostosowujemy swoje zamierzenia też do realiów, które mamy.
K P O?
K P O też, choć tak naprawdę głównie poprzez spółki miejskie. I tu nastawiamy się, czy to mhm, cztery spółki, o tak naprawdę w większej ilości spółek mamy udziały, bo chociażby jeszcze oświetlenie uliczne i drogowe, ale to są spółki, gdzie mamy mniejszościowy udział.
To przypomnijmy, ile tych spółek jest. Ale to Kalisz, tak? Mówimy o Kaliszu. Mhm. Mhm.
Jeśli chodzi o samodzielny bądź większościowy, to są cztery spółki, czyli spółka Wodociągi Ostrzeszowskie, Szczegowa, czyli oczyszczalnia, spółka ciepłownicza Z E C oraz spółka mieszkaniowa. To są typowo nasze spółki i te spółki właśnie w największy sposób będą z tych środków K P O korzystały, no bo też tak fundusze z K P O są skonstruowane, że tak naprawdę najwięcej środków jest dla dużych miast i spółek. Te mniejsze miasta, a w szczególności gminy już wiejskie, praktycznie są odcięte od środków z K P O i o tym też myślę, że niewielu mieszkańców wie.
No właśnie, no, wracając do wodociągów, podwyżki jakieś czekają mieszkańców, czy nie?
Tak naprawdę przez ostatnie lata te podwyżki w Ostrzowie były bardzo takie systematyczne, ale nie bardzo wysokie. I dalej będziemy utrzymywać tę strategię.
Czyli co, po trochu, tak? Łyżeczką małą.
Dokładnie, po trochu, zgodnie też ze wzrostami inflacji, z tymi, jakie rzeczywiste koszta są i jakie inwestycje też mamy zamiar robić, bo to wszystko wpływa na taryfy.
No jakie macie właśnie te, no właśnie te inwestycje, jakie tam są planowane?
No przede wszystkim, i tu połączenie właśnie kwestii taryf i środków z K P O, yy, mam nadzieję, że w tym roku, a jeżeli nie w tym, to najpóźniej w następnym, uda nam się rozpocząć inwestycję polegającą na budowie wschodniej magistrali wodociągowej. To bardzo ważna, bardzo, tak, jest potrzebna to bardzo ważna inwestycja.
I ta magistrala jest potrzebna.
My tam wodociąg już mamy, ale przez te lata miasto się rozbudowało, e, średnica już nie jest wystarczająca, bo ilość wody, my wodę mamy, tylko nie mamy ją e, czym przesyłać w takiej ilości, jakie jest zapotrzebowanie, a miasto dalej chce się rozwijać. Tereny mamy dalej pod zabudowę mieszkaniową, gdzie ludzie chcieliby się wybudować, tylko zwyczajnie nie jesteśmy w stanie im dostarczyć wody, w szczególności w okresie letnim, kiedy ten rozbiór jest największy. Więc to jest bardzo przyszłościowa inwestycja, ważna naprawdę dla wielu mieszkańców.
Ale mówimy o latach?
Mówimy tak naprawdę, jeżeli w tym roku już uda nam się pozyskać te, pozyskać te środki z K P O, tak naprawdę o tym i następnym roku. Jeżeli to wszystko się przesunie w związku chociażby z dofinansowaniem, to mówimy o dwóch kolejnych latach wtedy.
A o jakich kosztach mówimy?
No tu jeszcze do końca nie jesteśmy pewni, bo częściowo tak, częściowo już pewien etap wykonaliśmy.
Ale tak mniej więcej. Mhm.
Mówimy o środkach rzędu od ośmiu do być może dwunastu milionów złotych.
A budżet gminy Ostrzeszów wynosi ile?
Budżet gminy w tym roku to jest sto pięćdziesiąt siedem milionów po stronie dochodów i tu też warto podkreślić, od momentu kiedy objąłem funkcję burmistrza, ten budżet wzrósł z dziewięćdziesięciu ośmiu milionów do stu pięćdziesięciu siedmiu. Naprawdę to jest też coś, z czego mogę być dumny, bo przypomnę, że w międzyczasie wskoczyło nam pięćset plus, ale teraz już z budżetu zostało wyciągnięte. Czyli w rzeczywistości ten budżet nam urósł z dziewięćdziesięciu ośmiu do stu pięćdziesięciu milionów po stronie dochodów. Czyli tu nie mówimy o żadnych pożyczkach i tak dalej, to są własne dochody gminy. No więc widzimy, jaki jest rozwój gminy przez ostatnie sześć lat.
Ale z tego pięćdziesiąt do sześćdziesiąt procent jest na edukację, prawda?
sześćdziesiąt dziewięć dokładnie.
sześćdziesiąt, czyli siedemdziesiąt nawet.
Tak, te środki też rosną, ale też musimy podkreślić, że częściowo to są środki, które rosną niezależnie od nas, no bo wzrastają wynagrodzenia nauczycieli, ale też wiele środków my celowo inwestujemy w oświatę. Miasto i gmina Ostrzeszów za poprzedniej kadencji była samorządem, który jeszcze przed zaleceniami ministerstwa miał już w każdej szkole psychologa i pedagoga. I to były te środki nasze, własne, to były te koszty.
To są też te koszty, tak? A ile, a ile gmina rocznie to kosztuje?
No teraz to już jest w ramach wymagań, więc my tego już nie wydzielamy.
Ale kosztowało, może inaczej, kosztowało.
Powiem szczerze, teraz nie jestem w stanie tego powiedzieć. Mamy siedem szkół podstawowych, więc możemy przeliczyć po etacie.
Ale tych psycho- tak, ale psychologów było...
No w każdej szkole, to nie były pełne etaty w każdej szkole, bo mamy i szkoły duże, i, i mniejsze.
Mhm, czyli jeden mógł, tak, ale czy, czyli psycholog mógł być w dwóch szkołach, tak?
W siedmiu, we wszystkich siedmiu szkołach.
Ale chodzi mi o to, że jeden psycholog mógł pracować w dwóch albo trzech szkołach.
Dokładnie tak, dokładnie tak. W tych dużych szkołach to były pełne etaty, to nie były potężne, ale te, z racji tego, że mamy siedem szkół, to się wszystko do siebie składa, tak?
Czy to nie były jakieś potężne pieniądze?
Staramy się, bo to jest, tu jest też różna polityka samorządów. Niektórzy przydzielają dodatkowe godziny uczniom tylko na orzeczenia, na podstawie orzeczeń, co jest obowiązkowe.
My staramy się też wychodzić naprzeciw, jeżeli dziecko przychodzi, a tak naprawdę rodzic z opinią z poradni psychologiczno-pedagogicznej. Nie zawsze przydzielamy sto procent tego, ile by rodzic oczekiwał, ale choć trochę tych dodatkowych godzin, żeby wspierać rozwój u dzieci, które różne problemy mają, a wiemy, że takich problemów wśród dzieci, jeśli chodzi o rozwój, jest coraz więcej.
Czyli zapotrzebowanie było.
Zapotrzebowanie było i cały czas jest. Przez to ja mówię, te sześćdziesiąt dziewięć milionów to bardzo dużo środków, częściowo oczywiście niesfinansowanych z budżetu państwa, ale też częściowo celowo przez nas wydatkowanych na potrzeby naszych mieszkańców.
No wiadomo, że w czasie wakacji te szkoły są y, doremontowywane, mówiąc tak kolokwialnie, ale y, inwestycje w ogóle w oświatę, jak one wyglądają, ile, ile zostało wydanych y, pieniędzy, no łącząc te obie kadencje, te sześć lat właściwie.
Oj, to tu kilkanaście, jak nie ponad dwadzieścia milionów złotych, które wydaliśmy. Z takich największych rzeczy, które wykonaliśmy, to chociażby postawienie na pełnowymiarowe przedszkola na terenach wiejskich. Do tej pory my na terenach wiejskich mieliśmy pięciogodzinne oddziały przedszkolne, czyli tak naprawdę dla rodziców pracujących nie spełniało to żadnych wymogów. W pierwszej kolejności wybudowaliśmy, czy prze-, zmodernizowaliśmy szkołę w Siedlikowie, aby tam było pełnowymiarowe przedszkole. E, następnie Szklarka Przygodzicka. Teraz w tym roku będziemy to kończyć w szkole podstawowej w Niedźwiedziu, gdzie godziny już rozszerzyliśmy, ale przeniesiemy przedszkole na parter. Ale też inne inwestycje, które robiliśmy, jak chociażby modernizacja sali gimnastycznej w szkole podstawowej numer jeden. Bardzo duża szkoła, której sala gimnastyczna już nie spełniała wymogów dwudziestego pierwszego wieku. Myślę, że teraz dzieciaki są naprawdę zadowolone z tego, co mają, ale chcemy iść za ciosem, chcemy wyremontować jeszcze, e, cały pion przy tym, przy tej sali, żeby w końcu była toaleta przy sali gimnastycznej, której nie było, co myślę, że pani redaktor też pewnie ze zdziwieniem przyjmuje, że w dwudziestym pierwszym wieku przy sali gimnastycznej dzieciaki muszą latać na drugi, na drugi koniec szkoły, żeby skorzystać z toalety. Żeby te dzieci miały komfortowe warunki do nauczania i do uprawiania sportu tak samo.
To ja zadam panu pytanie jedno i mam nadzieję, że pana zaskoczę. Ile pan ma dzieci w gminie, w szkołach podstawowych?
Oj, teraz mnie pani zaskoczyła, przyznaję, i dokładnie nie wiem.
Ale gdyby pan miał tak zliczyć ze szkół, tak pi razy oko, nie będziemy się kłócić o
No powiem tak, w każdym, w każdym, w każdym, w każdym roczniku, w szczególności w tych starszych, mieliśmy około dwieście dwadzieścia do dwustu pięćdziesięciu dzieci, razy osiem roczników, więc dosyć łatwo można to przeliczyć, to jest około tam tysiąc siedemset, tysiąc osiemset.
dzie- dziesięcioro dzieci w jedną czy w drugą stronę. No właśnie, i teraz pytanie kolejne, czy jest sens w ogóle budowanie, ma sens budowanie nowych obiektów sportowych, hal, czy to zostanie wykorzystane, bo to są obiekty, które trzeba utrzymywać, które utrzymuje gmina. Ja rozumiem, że gmina, zadaniem gminy jest mhm. też robienie wielu rzeczy dla społeczeństwa i utrzymywanie pewnych obiektów. Jak pan myśli, ma to sens dzisiaj, czy, czy jednak inwestować w tę infrastrukturę, która jest, a nie, a nie, nie skupiać się na budowaniu nowej?
Mhm. Znaczy ja myślę, że utrzymanie bieżącej, e, bieżącej infrastruktury jest chyba najważniejsze, tak?
Jeżeli mówimy o nowych inwestycjach, no to my mieliśmy taką dyskusję w Ostrzeszowie. Przez wiele lat przewijał się pomysł budowy hali widowiskowo-sportowej. I ja powiem szczerze, w tym przypadku jestem akurat przeciwny. Uważam, że takiej potrzeby nie ma.
Nie ma.
Tu raczej, jeżeli myślimy o jakiejś nowej infrastrukturze sportowej, to jest chociażby boisko wielofunkcyjne a la Orlik przy szkole podstawowej w Siedlikowie, gdzie ta szkoła, dosyć duża jak na teren wiejski, ma jedynie pełnowymiarowe boisko piłkarskie, z którego korzysta lokalny klub, no ale takiego orlika wielofunkcyjnego, żeby różne dyscypliny dzieci mogły uprawiać, nie ma, więc to by się przydało. Przydałaby się hala do sportów rakietowych. Naprawdę prężnie rozwija się tenis stołowy, tenis ziemny, badminton w Ostrzeszowie. No i w okresie letnim nie ma problemu. W okresie zimowym już ten problem jest, więc taka, taka, takie, taka hala by się na pewno nam przydała, ale myślę, że tu właśnie musimy mierzyć siły na zamiary. Tu nie chodzi o to, żeby właśnie budować obiekty, z którymi potem będzie problem do utrzymania, tylko takie, które właśnie w konkretnej miejscowości są potrzebne.
To ja chciałam jeszcze zapytać o dwie ważne rzeczy. Dworzec, który nie należy do gminy, i szpital, który też nie należy do gminy, ale to są te dwa miejsca, które na terenie leżą. No i zacznijmy może od szpitala. Czy wy współpracujecie jakoś z powiatem? No i, i nie wiem, wspiera gmina w jakiś sposób szpital w Ostrzeszowie, który no, te opinie ma w różnym czasie różne.
Tak, no staramy się wspierać. Zawsze e, mówimy to otwarcie, że prosimy o konkretne rzeczy, konkretne przedmioty, inwestycje, które szpital chce zakupić i wtedy je będziemy wspierać. Nie przekazujemy środków na działalność bieżącą, ale właśnie chcemy wspierać, jak chociażby wsparcie w zeszłym roku pracowni R T G, która została zmodernizowana, nowe sprzęty zostały zakupione i tutaj takie porozumienie z innymi samorządami, w ramach którego współfinansowaliśmy to zadanie. Bo jakby ja rozumiem to, co powiedziała pani redaktor, że ani szpital, ani dworzec to są takie miejsca, które nie należą do gminy, ale leżą na naszym terenie i mieszkańca nie do końca interesuje, kto jest właścicielem, kto tym zarządza.
Ale leżą na waszym terenie. Korzystają z tego.
Potem przychodzą do burmistrza i panie burmistrzu, na pana głosowaliśmy, liczymy, że coś się pozytywnego zadzieje. No w przypadku szpitala ja bardzo mocno też zabiegam o to, mam nadzieję, że z pozytywnym skutkiem, aby rozwinąć w Ostrz- w Ostrzeszowie ortopedię. W ostatnim czasie funkcjonuje pododdział ortopedyczny pod chirurgią.
Czyli baza jest.
Baza jest, mamy ortopedów, jest rozpisany konkurs w N F Z-cie, co było małym zaskoczeniem, ponieważ wcześniej były informacje, że nowe oddziały powstawać nie będą.
A co stoi na przeszkodzie, żeby ten oddział powstał?
No, kontrakt z N F Z-em, to przede wszystkim. Ale kiedy pojawił się konkurs, no to właśnie bardzo mocno, mocno zabiegałem, mieszkańcy też o tym wiedzą, między innymi yy, nawet publicznie wspominałem o tym, że no byłoby źle, gdyby nasz szpital nie skorzystał z tej okazji, nawet jeżeli to będzie kłopotliwe organizacyjnie, bo to nie jest tak, że szpital już tu i teraz jest gotowy, ma wolne przestrzenie, to trzeba przeorganizować, ale uważam, że to jest taka szansa, która pojawi się teraz i być może przez następne pięć do dziesięć lat już się nie pojawi.
No ale szpital wziął w końcu udział w tym konkursie?
Tak, ostatecznie szpital po pewnych wątpliwościach i zastanowieniach wziął udział. Tutaj też decyzja taka dosyć stanowcza pana starosty, który Poprosił prezesa o złożenie tego wniosku i ja się cieszę, że tak to się zakończyło.
Ale wniosek złożony, wyników jeszcze nie ma.
Wniosek złożony, wyników nie ma. Nastawiamy się na to, że prawdopodobnie w skali całego województwa na tę ilość kontraktów, która jest, to będzie jeden nowy oddział ortopedyczny.
Czyli wy liczycie na to, że dostaniecie, tak? Szansę.
Ja bardzo na to liczę, bo uważam, że jeżeli ten nowy oddział przypadnie innemu szpitalowi, no to my już będziemy mieli zamkniętą furtkę na lata.
To dlaczego ortopedia akurat?
Dlatego, że mamy bazę.
No dobrze, no ale...
Mamy już ortopedów, mamy dobrze funkcjonujący, oczywiście zawsze są problemy jakieś, ale dosyć dobrze funkcjonujący oddział chirurgii.
Mhm.
Tak więc pod tym oddziałem chirurgii, pod oddział ortopedyczny działa bardzo dobrze. No i widzimy zapotrzebowanie wśród mieszkańców przede wszystkim. Mamy nawet lekarzy naszych miejscowych z Ostrzeszowa, którzy u nas w szpitalu też pracują, ale nie mają aż takich możliwości poprzez właśnie kontrakt z N F Z-em, żeby przyjąć wszystkich i nasi mieszkańcy jeżdżą na przykład do Jarocina, tak?
No to jest, tak, jest kawałek, kawałek drogi jest też, tak.
Bo tam jest większy kontrakt. Więc dokładnie, ale przede wszystkim mieszkańcy tego nie rozumieją, dlaczego za swoim lekarzem z Ostrzeszowa muszą jeździć do Jarocina.
Muszą jeździć.
Więc ten kontrakt z N F Z-u, który mam nadzieję z roku na rok bylibyśmy w stanie powiększać, dałby też naszym mieszkańcom e, możliwość dokonywania zabiegów na miejscu plus ściągania e, potencjalnych pacjentów spoza.
To kiedy ewentualnie będzie wiadomo, kiedy konkurs ma być rozstrzygnięty?
E, z tego, co słyszałem, w przeciągu miesiąca takie informacje już powinny się pojawić.
Czyli maj, czerwiec będzie wiadomo, czy będzie ortopedia w Ostrzeszowie, czy też nie.
Myślę, że to prawdopodobnie czerwiec, ale, ale tak.
To wracając do dworca. Dworzec mhm. też nie jest wasz, korzystają z niego mieszkańcy, ma być remont tak.
Tak.
zrobiony. No i co na to koleje wszystko?
Mhm. No to już sprawa tak naprawdę od poprzedniej kadencji się toczy, bo w poprzedniej kadencji udało nam się doprowadzić do tego, że Ostrzeszów został wpisany na kolejny program modernizacyjny, na lata rozłożony, na siedem lat, na, połączony z nową perspektywą unijną.
Bo to jest...
W poprzedniej perspektywie wyremontowany są dworzec w Ostrowie Wielkopolskim, w Kępnie. Ostrzeszów wtedy został pominięty. Więc ja już się cieszyłem, że znaleźliśmy się na tej liście, ale dla mnie najważniejsze było to, żeby no na tej liście jest kilkaset samorządów, żebyśmy byli zrobieni raczej w pierwszych latach niż w ostatnich. Stąd moje wizyty w spółce.
A ten dworzec też nie jest potężny, no umówmy się, prawda?
Nie jest potężny, tak, nie jest potężny, ale jest taką wizytówką miasta, a myślę, że koleje rozwijają się dosyć dobrze w Polsce, chociażby koleje regionalne tu na naszym terenie.
Więc jakby mniejsze pieniądze łatwiej pozyskać.
Wielu naszych uczniów, jeżeli nie wybiera Wrocławia, to do Poznania najczęściej dojeżdża właśnie koleją, więc no chcielibyśmy, żeby ktoś wysiadający w Ostrzeszowie był raczej dumny, a nie wstydził się tego dworca.
Czyli idziecie śladami Pleszewa, tak? Dworca w Kowalewie.
Dokładnie tak. Dworzec w Pleszewie zresztą też był ujęty właśnie w tej najnowszej programie rozwojowej. No i ja się cieszę, że po tej mojej wizycie w spółce P K P w Warszawie udało nam się dojść do porozumienia z jednym wiceprezes, z wiceprezesów odpowiedzialnych za dworce, że perspektywa remontu to jest właśnie przyszły rok. W najbliższych tygodniach ma przyjechać przedstawiciel regionalny, z którym uszczegółow-, uszczegółowimy zakres prac, bo tutaj mówimy o dworcu, ale mówimy o parkingu przy dworcu.
Parkingu też.
Osobnym tematem w ogóle jest temat przejścia podziemnego, który funkcjonuje na naszym dworcu, z którym zawsze były problemy z zalewaniem tego przejścia. Więc rozmawiamy o tym, żeby wbudować przejście naziemne.
kładkę razem z windami, oczywiście dla osób niepełnosprawnych. To dosyć duże zadania, ale myślę, że jeżeli będą zrealizowane, to naprawdę nasi mieszkańcy będą mogli mieć takie poczucie satysfakcji, że mamy następną wizytówkę.
Czyli rok, dwa, góra i dworzec byłby wyremontowany.
Tak.
To jeszcze o, mieszka- o mieszkania socjalne bym chciała zapytać i komunalne, mhm.
Tak, zakładam. Mhm.
Jak to wygląda w gminie Ostrzeszów, bo wiele samorządów narzeka, że tych mieszkań jest mało, lokatorów chętnych na, mhm. na wynajem jest dużo. Jak to u Was wygląda?
No ja myślę, że nigdy nie jest idealnie.
Bo nie wierzę, że na pewno jest idealnie.
Ja myślę, że potrzeba budowy mieszkań jest bardzo duża i ta świadomość, świadomość wśród samorządów w Polsce wzrastała w ostatnich latach bardzo dynamicznie. Tak jak w poprzednich latach środki z Banku Gospodarstwa Krajowego były niewykorzystywane i wręcz Bank Gospodarstwa Krajowego dzwonił do samorządów, czy nie ma jakiejś inwestycji, tak teraz czeka się na długiej liście oczekiwań, żeby te środki uzyskać. W naszym przypadku my mamy prawie czterysta mieszkań komunalnych i socjalnych łącznie. To jest trzysta siedemdziesiąt cztery komunalnych i osiemnaście socjalnych. Właśnie jesteśmy na etapie oddawania kolejnego budynku w ramach inicjatywy S I M, tej społecznej inicjatywy mieszkaniowej, ale to też wzbogaca zasób mieszkaniowy gminy.
To przypomnijmy jeszcze, dla kogo są te mieszkania, bo tu już nie ma dzielenia na grupy, na, na niepełnosprawnych, na osoby z dziećmi, na osoby starsze, prawda?
Tak. Tak, taka główna grupa, do której był przeznaczony ten program, to jest grupa z tak zwanej luki czynszowej, czyli ludzi, którzy są zbyt bogaci na mieszkanie komunalne, ale jednocześnie zbyt biedni, żeby dostać kredyt z banku.
I jest możliwość teoretycznie wykupu tego mieszkania po iluś latach.
E, tak, zgodnie z obecnymi przepisami jest możliwość dojścia do własności, natomiast przede wszystkim jest to pomyślane dla osób, które na rynku prywatnym, który też w ostatnich latach, powiedzmy otwarcie, zwariował. Te ceny mieszkań są naprawdę kosmiczne, również w takich miejscowościach jak Ostrzeszów. To nawet ci mieszkańcy nie mają pewności. Bo często jest tak, że ktoś z całą rodziną wynajmuje mieszkanie na rynku prywatnym, przychodzi właściciel i mówi: przepraszam, za trzy miesiące wraca moja córka z zagranicy, z dużego miasta, proszę opuścić lokal. Tak? Więc jeżeli ktoś chce się związać na dłużej z danym miastem, nawet jeżeli to jest perspektywa pięciu, sześciu lat, to chce mieć pewność, że w tym mieszkaniu, jeżeli nawet choć trochę w nie zainwestuje, przez te pięć sześć lat będzie miał możliwość mieszkania w godnych warunkach. No i właśnie taka jest inicjatywa S I M u.
To ile tych mieszkań jest, przypomnijmy?
trzydzieści jeden mieszkań w tej pierwszej inwestycji.
I jaki to był koszt? Jaki koszt?
No to było kilkanaście milionów złotych, bo w tym musimy...
Ale bardziej dwanaście czy dziewiętnaście?
Nie, nie, nie. Widzę, że pani redaktor chce mnie podebrać pod konkretne, pod konkretne kwoty.
No nie, bo to jest, wie pan, no nie, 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 no nie, nie, nie. Chodzi mi o to, jak to wygląda na rynku, bardziej szesnaście, czyli po środku.
Bardziej szesnaście milionów, pani redaktor.
Chodzi mi o to, żeby porównać to do rynku deweloperskiego, do komercyjnego rynku.
Tak, dokładnie. Koszt łączny, bo to można powiedzieć tak, w przeliczeniu na metr kwadratowy, bo to więcej y, słuchaczom powie, nie był mały, bo łącznie z wszystkimi e, dookoła rzeczami, które były wykonane, czyli drogi dojazdowe, bo tu my działaliśmy we współpracy z S I M-em, czyli to nie jest tak, że sam budynek był tym kosztem, również drogi dojazdowe i wszystkie inne e, aspekty, to tu koszt przekroczył dziewięć tysięcy złotych za metr. Ale mówię, nie patrzymy stricte na mieszkania, bo deweloper wybuduje mieszkania i resztę zostawia miastu. My patrzymy całościowo i staramy się przygotować mieszkańcom komfortowe warunki.
To już na koniec, jak już, jak już, jak już mówimy o, o podpuszczaniu, panie burmistrzu, co pan temu ministrowi Czarnkowi, byłemu ministrowi tam odpowiedział?
Tak. No, przede wszystkim stanąłem w obronie naszych mieszkańców.
No przypomnijmy, tak, no właśnie, no chodzi o to, że, że odrzucili uchwałę o ustanowieniu Świętego Maksymiliana Marii Kolbego patronem Ostrzeszowa i awantura się straszna wywiązała.
Tak. Tak.
Cała Polska mówiła o panu, to ja też pytam.
Tak. No była, była bardzo duża dyskusja.
Mamy półtorej minuty, panie burmistrzu.
Nasi radni stwierdzili w większości, nie w całości, że jednak chcą rozdzielić sprawy światopoglądowe, religijne od, od świeckich.
Kościoła.
Dlatego odrzucili propozycję ustanowienia patrona miasta. Tych patronów jest wielu w innych miastach, choć fakt, że najczęściej uznawanych przed wieloma latami. Włączył się w całą dyskusję minister Czarnek. Myślę, że podpuszczony przez pewną osobę z naszego miasta. No, zrugał radnych, myślę, że pośrednio mieszkańców, których reprezentują, więc po prostu stanąłem w ich obronie. Jeżeli spotkało się to z jakimś pozytywnym odbiorem, to ja się tylko z tego cieszę, bo tak naprawdę ja bym nie chciał, żeby wielka polityka wchodziła do naszego lokalnego samorządu. My przeprowadziliśmy to naprawdę w kulturalny sposób, tą dyskusję, podjęliśmy decyzję jako lokalna społeczność i nie potrzebujemy wielkich polityków, żeby nam wprowadzali brzydki język do Ostrzeszowa.
I jedno pytanie, krótka odpowiedź, czy nazwisko nie zostało przekręcone?
Czyje nazwisko?
Pana. Nie.
Nie, dobrze.
Czyli dobrze. Najważniejsze, że, że nazwisko było dobrze wypowiedziane.
Tak jest.
Jędrowiak, Jędrkowiak, mogło być różnie, a było Jędrowiak.
Czasem się ludzie, czasem się ludzie mylą, ale jeżeli pan minister już się nie pomylił, to jest dobrze.
To już jest dobry znak. Dziękuję pięknie za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję, pani redaktor.
Państwu dziękuję za uwagę i przypominam, że moim Państwa gościem był Patryk Jędrowiak, burmistrz miasta i gminy Ostrzeszów. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam na kolejny program za tydzień.
Dziękuję pięknie.
Do zobaczenia.